I zobaczmy, ryby, co dla Was w lutym dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Zerknijmy, co będzie się chciało pokazać Wam jako energia tego miesiąca. A więc luty dwa tysiące dwudziesty pierwszy dla ryb. Co to za miesiąc będzie dla Was, drogie ryby? Jaka będzie Wasza moc? W czym będzie tkwiła Wasza moc? A więc czym się będziecie charakteryzować? Co będzie Waszą silną stroną? Mówiąc inaczej. Jakie macie y, nastawienie w tym miesiącu? Nastawienie ryb w miesiącu lutym. Jakie blokady mogą Wam się tutaj pokazywać, przyklejać do Was? Jakie macie, znaczy co się uda po prostu w tym miesiącu dla Was? I w miłości. Jaka jest energia miłości dla ryb na miesiąc luty dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku? A co może Wam przeszkadzać, co może być trudnością i jaka jest rada w tej miłości dla Was? I w finansach, a więc jakie finanse będą w lutym dla ryb? Co może Wam przeszkadzać i jaka jest rada dla ryb? Ok, pod spodem y, na wierzchu y, karta y, rycerza kielichów. Rycerza kielichów w odwróconej pozycji. A więc tutaj jakaś energia emocjonalna mi się pokazuje, trochę tak jakby wywrócona do góry nogami. E, Pomimo wielkiej siły i zapału jakby, chęci, tak powiem, zhakowania <laughs> jakiegoś systemu, no gdzieś tutaj może zawiedzione nadzieje dla niektórych się pokazują. A gdzieś pewne rzeczy no, nie są takie szalenie układne, bym powiedziała. Możecie czuć gdzieś tutaj jakąś zazdrość albo jakieś no, takie właśnie rozgoryczenie, urazę, może odtrącenie, albo taką, słuchajcie, energię y, bluszczu, a więc tego, że ktoś Was gdzieś tutaj e, oplata, gdzieś Wami być może manipuluje, a gdzieś jakieś, no, wystawia Was na jakieś emocjonalne próby. E, Taka gdzieś tutaj się energia pokazuje. Ten miesiąc również jest taki dla Was no, w odwróconej arcykapłance. A więc być może mocno będziecie uciekać tutaj w samotność, albo też ten miesiąc będzie taki trochę e, gdzieś pokazujący e, akcent samotności, pewnej medytacji, ku temu, żeby no, złapać większą łączność ze sobą lub ku temu, żeby złapać w ogóle łączność z, i dobrą intuicję, bo z tym możecie mieć też tutaj drobny problem. A więc takie jakieś wyczucie sytuacji gdzieś może u Was szwankować, może nie będziecie do końca wiedzieli, działali gdzieś być może po omacku, trochę chaotycznie, trochę gdzieś tak ta energia może być taka trochę wyczerpująca. Albo nie będziecie chętni do tego, żeby coś, w coś wchodzić głębiej lub żeby no właśnie gdzieś poświęcać się temu a, bardziej.
Dla innych z kolei to może być czas tajemnicy, mówiąc inaczej, a więc dokładnie ta karta w tej pozycji oznacza tajemnicę. Możecie być tajemniczy, może też być wokół Was dużo takich sytuacji, które nie będą do końca jawne albo do końca czytelne. A więc tutaj gdzieś pewne rzeczy mogą trochę się wymykać z, spod takiego poczucia trzymania wszystkiego w, w, w garści, czy posiadania pewnej kontroli nad czymś. No tak możecie trochę gdzieś tutaj błądzić. Dla innych to są jakieś takie sytuacje może związkowo-romansowe, które no gdzieś stoją na głowie, więc nie będą chciały być takie po drodze. Wasza moc tkwi w Waszej nadziei, w uczuciu, którym, które jest w Was, które, które macie w sobie, w nowych początkach, nowej miłości być może. A więc tutaj jakby energia się pokazuje trochę wywrócona do góry nogami, natomiast w Was jest ta siła, w Was są te emocje, a więc siła w Waszych emocjach. Może musicie posłuchać swoich emocji, może musicie głębiej zajrzeć w głąb siebie, może to, no właśnie. Może ten miesiąc będzie właśnie taki stabilizujący Was. Wasza siła w tym miesiącu polega na Waszych emocjach, Waszych uczuciach, głębokości tych uczuć, szczerości intencji, także Waszej nadziei i natchnieniu, a więc no, tym wszystkim, co jesteście, czym jesteście przepełnieni, czym to przepełnienie jest, na ile jesteście z tym spójni, jak to odczuwacie, jak się na to zapatrujecie, żebyście również te emocje umieli odpowiednio dostosować do sytuacji. Ale emocjonalnie, emocjonalnie mam wrażenie, tutaj będziecie przepełnieni pozytywnymi emocjami, a więc ta pozytywna nuta, czy też siła Waszych emocji jest Waszą mocą, pamiętajcie, a więc wykorzystajcie tą właśnie moc, aby nią gdzieś być może tę sytuację e, ukierunkować, aby e, wczytać się również w głos swojego serca, czego to serce również e, potrzebuje. Wasze nastawienie pokazało się w tym miesiącu w siódemce pentakli, a więc oczekiwanie. No taka karta, słuchajcie, mocno pokazująca trochę zniechęcenie. A więc być może są wśród Was osoby, które na coś czekają i tutaj no, jakby te nadzieje, czy też lęk, czy się doczekacie, może Wam towarzyszyć. Może nie jesteście pewni, czy się doczekacie lub nie jesteście pewni, czy macie na coś czekać. Ale to jest również Wasze nastawienie, że jesteście cierpliwi, a więc być może to jest dla niektórych cecha Wasza w tym miesiącu, że będziecie bardziej cierpliwi na przykład niż do tej pory względem tego wszystkiego, co gdzieś na głowie tutaj się pojawia. To, co jest blokadą dla Was, czyli tym, co z zewnątrz może być wyzwaniem, trudnością, to jest koło fortuny, a więc pewne wprawione w ruch być może sytuacje, które no jakby już się toczą lub idą dalej, tudzież sytuacje losowe, niespodziewane zmiany sytuacji, akcji, jakaś nagła sytuacja, która przychodzi z zewnątrz, bądź też właśnie kwestia domknięcia lub otworzenia jakiegoś jakiegoś rozdziału, a więc zamknięcie, otworzenie nowych cykli. To jest koło fortuny, które Wam się tutaj pokazało w blokadzie, a więc być może nie wszystko jesteście w stanie przewidzieć, mówiąc inaczej, a więc być może też się nie ma co nastawiać, stąd być może siła Waszych emocji, świadomość również tego, co, co jest Waszą mocą, jest w tym miesiącu dosyć ważna, aby panować nad nimi, aby także umieć je odpowiednio dostosować do danej sytuacji. Tym bardziej przyda Wam się ta już wspomniana cierpliwość. To, co się Wam uda natomiast, to jest cesarz. I on się pokazał, no tutaj się pokazał na, na, w odwrotnej pozycji, a więc w pozycji tej na głowie. W normalnej pozycji jest to, wiadomo, kontrola, wszystko to, co tak naprawdę jest panowaniem nad daną sytuacją. A tutaj tak wygląda, jakby Wam się nie udało opanować tej sytuacji. Albo, no właśnie, co Wam się uda. Albo uda Wam się, mówiąc inaczej, wyjść z, no, z jakiejś pozy, być może. Może uda Wam się po prostu przebrnąć przez jakieś swoje ograniczenia, bądź też nastawienie lub przyzwyczajenie jakieś takie utarte lub sztywne. Może przełamiecie siebie w stronę bardziej czy elastyczną, czy właśnie taką stronę odwrotną do tej postawy cesarskiej. A więc dla niektórych być może się tutaj uda wyjść jakiejś, z jakiejś strefy, mam wrażenie, komfortu, tak powiem, albo będziecie po prostu podejmować niekonwencjonalne kroki w tym miesiącu, drogie ryby. Bo gdzieś tutaj mam wrażenie, że pomimo tego, że sytuacje mogą być takie dziwne, gdzieś może niesatysfakcjonujące Was do końca, czy też rozczarowujące, to mam wrażenie, że niektórzy tutaj wprawią coś być może w ruch z pozycji tego, co jest zamiarem, o tak bym powiedziała, albo z pozycji tego, co jest jakimś planem, który gdzieś tutaj Wam po głowie chodzi. Być może będziecie bardziej emocjonalni i właśnie te emocje są Waszą siłą względem tych sytuacji, czy finansowych, czy, czy, czy życiowych, które wymagają trochę większej miękkości, aniżeli ta stanowczość tego cesarza. Więc być może tutaj po prostu sami siebie zaskoczycie albo będziecie gdzieś właśnie w takim trochę innym anturażu, a gdzieś być może bardziej zaskakującym, a takim, który też wyzwala w Was te pozytywne wibracje. Tak bym na to spojrzała. A więc mam wrażenie, że uda Wam się, <laughs> że uda Wam się z jakiegoś ograniczenia e, uwolnić, że uda Wam się wyjść z jakiejś pozycji, która być może była dla Was niewygodna. Albo coś przeforsujecie, mówiąc inaczej, inną spos- innym sposobem, inną metodą. Gdzieś coś zrobicie e, w, zupełnie jakby odwrotnie e, niż w standardzie, niż tak jakbyście się spodziewali. Co w miłości, drogie ryby? Siódemka buław w miłości Wam się pokazała, a więc Walczenie o swoje. Walczenie o swoje, wychodzenie również naprzeciw temu, co jest krytyką, co jest no takim jakimś koniecznością stawienia czoła jakimś trudnym sytuacjom. Co w miłości, drogie ryby? Siódemka buław w miłości Wam się pokazała, a więc walczenie o swoje. Walczenie o swoje, wychodzenie również naprzeciw temu, co jest krytyką, co jest no takim jakimś koniecznością stawienia czoła jakimś trudnym sytuacjom. To również próba przełamania się, a więc zmierzenia przede wszystkim się ze sobą, ze swoimi słabościami, ze swoimi oporami, lękami, tym wszystkim, co gdzieś stoi na drodze, co blokuje taką chęć czy łatwość w podążaniu za tym, na czym Wam zależy lub co chcecie w danym momencie przeforsować. I to, co Wam przeszkadza, to jest księżniczka kielichów. A więc być może brakuje Wam wyobraźni, może brakuje Wam fantazji, bo tutaj się pokazała designerka, a więc być może coś gdzieś wymaga jakiegoś pomysłu, jakiejś innowacji, jakiejś być może takiej właśnie kreacji, bycia również innowacyjnym, zaskakującym. A więc być może to jest ta energia przeszkadzajka deficytowa, którą, której Wam brakuje, aby coś wywalczyć, aby coś ugrać, aby no właśnie z czymś się przebić. To może być również energia niedojrzała, więc może Wam przeszkadzać czyjaś chociażby niedojrzałość w tym wszystkim, albo zbyt duża wrażliwość. Mogą to być również tego typu akcenty, że bojąc się krytyki lub Wy się mierzycie z jakąś krytyką, przeszkadza Wam Wasza zbyt wybujała wyobraźnia lub no właśnie za duża wrażliwość Waszego serca, że gdzieś jesteście może za bardzo tutaj na, wystawieni na jakieś takie szpilko igły. <laughs> Tak mi się skojarzyło z tą sukienką, słuchajcie, gdzieś tak, taką fastrygą. A więc tutaj no być może, no albo właśnie prototypowanie czegoś, a więc jakaś sytuacja, która pokazuje, że nie do końca ten projekt jest gotowy, że to jest jakby faza początkowa, że jest to pomysł, tak? A więc tutaj przeszkadza Wam być może świeżość tej relacji, czy też no brak przygotowania ostatecznego i jakichś chociażby związanych z tym kroków. I radą dla Was jest as denarów. As denarów, który może Wam mówić o tym, żebyście no, podjęli jakieś kroki, żebyście weszli w jakąś być może sytuację, która jest szansą, aby znaleźć lub przedsięwziąć coś. To jest również energia no, monety, a więc być może musicie coś sfinalizować, a może musicie coś podstemplować, a może coś musicie utwierdzić, pokazać, mówiąc inaczej, wykazać, dać jakiś dowód czemuś.
Bo taka jest rada dla Was, aby się gdzieś tutaj w tej energii asa denarów odnaleźć, aby dążyć do tego, co stabilne, no albo właśnie coś zaplanować, wykazać się także jakąś być może inicjatywą. Co w finansach, drogie ryby? Piątka mieczy Wam się pokazała odwrotnie, a więc fajny akcent do tego, że coś się zmienia na lepsze, że coś może rusza naprzód, albo przynajmniej Wasze myśli, czy też Wasze nastawienie także przybiera zupełnie trochę inną postać, inny kierunek, inną siłę tego, co jest również słuchaniem siebie i wewnętrznego swojego głosu. A więc takie negatywne aspekty, mam wrażenie, dla niektórych w tym miesiącu będą odpływać. To, co jest przeszkadzajką, a więc to, co jest trudnością na Waszej drodze, to czwórka buław odwrócona, a więc kompletność. Więc może tutaj będą sytuacje, które nie będą kompletne, które będą jeszcze gdzieś takie właśnie rokujące na polepszenie, idące w kierunku tego, co lepsze, ale nie tak być może spektakularnie. Także jest to sygnał do tego, że to, co już jest u Was pewnikiem, no tym pewnikiem tak do końca być nie musi. Bo może tutaj być, może tutaj brakować tej stabilizacji w tym całym, kompletnym znaczeniu, tak powiem. Niekoniecznie chodzi o jakieś elementy, które to elementy mogą się pokazywać w tej odwróconej piątce, że no właśnie coś Wam się uda, że uda Wam się złapać jakiś może no, pewnik, albo jakąś koncepcję, albo jakiś przebłysk, że nie będziecie tak zupełnie nastawieni patowo do tej sytuacji, co nie zmienia faktu, że przeszkadza Wam to, że jakaś sytuacja nie jest do końca stabilna, że no, nie wszystko jest takie spójne, nie wszystko jest takie na czterech nogach. Radą dla Was w tym wszystkim jest trójka mieczy także w pozycji odwrotnej. A więc przede wszystkim pożegnanie tego, co jest wyjście z tej sytuacji kłopotliwej dla Was, zwłaszcza jeżeli chodzi o nastawienie psychiczne, aby się tym nie dołować, aby się tym nie karmić, aby nie nabierać takich energii, które Was ciągną w dół, żeby myśleć w sposób może bardziej minimalistyczny niż taki na wyrost, ale jednak doceniać to, co jest i nie bać się o to, co macie ewentualnie gdzieś w świetle tych niepewności, tej braku kompletności na myśli, żeby tego nie ściągać, żeby tego nie kreować, żeby nie, nie być w tej energii gdzieś osadzonym. Bo to jest czas na to, żeby się zmierzyć <laughs> z akceptacją, tak powiem. A więc tutaj radą jest dla Was to, żeby po prostu coś zaakceptować, żeby się nie biczować tym za mocno, dlatego że y, sytuacja jest trudna dla wszystkich finansowo, zawodowo i w ogóle na świecie, więc jeżeli możecie podejść do tego w taki sposób, tym lepiej. Y, Tym lepiej, jeżeli odpuścicie pewne rzeczy, jeżeli pewne rzeczy postawicie na takiej szali y, rozwoju tych sytuacji, a więc tego, że jeszcze wszystko się może zdarzyć tak w jedną, jak i w drugą stronę, jest to zdecydowanie lepsze, pamiętajcie, podejście, niż takie, no właśnie gdzieś tutaj zamartwianie się. Więc radą dla Was jest to, żeby pewne rzeczy e, spróbować zobaczyć w innym świetle, Złapać pewnik w tych sprawach, które są dla Was pewne na daną chwilę, natomiast odpuścić lub przybrać tą postawę akceptującą pewne zmiany, pewne być może, pewien, pewien, pewien być może rozwój sytuacji, który nie do końca jest taki, do którego przywykliście, ale on też niekoniecznie musi być radykalnie, brutalnie zły, tylko po prostu inny. I tutaj o tą inność, o takie nastawienie właśnie proszą Was karty. Jaka rada dla Was jeszcze z kart, które chcą Wam pokazać, abyście się o siebie zatroszczyli? A więc rada na luty dla ryb. Rada na luty. Rada na luty dla ryb. Jaka rada dla Was, drogie ryby? Wyszły Wam dwie. Jedna jest mocno spójna z tą arcykapłanką do góry nogami, no bo się pokazał dla Was czas samotny. A więc zanurkowanie, widzicie, w tych może emocjach, które też Wam towarzyszą, są Waszą mocną stroną. Może musicie się z czymś przegryźć, może musicie się o czymś przekonać, może sami musicie trochę pokontemplować, albo no, gdzieś wyważyć pewne emocje w sobie również. Temu pomocna będzie medytacja, temu pomocne będą Wam wszystkie techniki, które mogą no, przede wszystkim wyciszyć takie różne trajkotania. W tym również jest między innymi aromaterapia, która Wam się pokazała, moja ukochana, ulubiona. A więc olejki, olejki, kąpiele, relaksacja, masaże, słuchajcie, również jedzenie, które wąchamy i jemy, a więc zapachy wszelkiego rodzaju, które Was cieszą, które powodują w Was te pozytywne wibracje, ciasto pieczone, cokolwiek. Chodzi o to, żebyście być może w tym czasie sobie zapodali takie akcenty, które wzmocnią Waszą barierę odporności na to właśnie, co jest takie, zwłaszcza na to, co jest takie mocno niepewne, chwiejne i gdzieś może wydawać się przerażająco trudne. Dlatego postarajcie się w swoim zaciszu domowym, poza taką codziennością, wprowadzić światło świec, wprowadzić zapach tych świec również, pozwolić sobie na to, co jest przyjemnością, pozwolić sobie na uruchomienie innych zupełnie zmysłów, które to w ślad za tym przyniosą Wam odpowiedzi. Przyniosą Wam również poczucie wyciszenia także, które będzie się przekładało na całą resztę. Bo to jest ta symbioza, a więc pamiętajcie, że jakby sytuacje zewnętrzne z sytuacjami zewnętrznymi, ale wasza wewnętrzna niepewność także jest tą falą, która idzie w kosmos i ona również tam się dostraja. Dlatego postarajcie się działać e, zgodnie ze sobą, natomiast nie bójcie się, nie pa- pamiętajcie, da-, dalecy bądźcie od wszelkiego rodzaju lęku. Ten miesiąc do tego Was namawia, aby trochę pobyć samemu, aby trochę się wyciszyć, aby poszukać siebie w sobie lub żeby złapać jakąś pewność, która gdzieś tutaj się pokazała dla Was w tej karcie tego cesarza, a więc z czegoś, mam wrażenie, się uwalniacie, albo coś będzie dla Was bardziej rzutkie, mniej sztywne.
Może Wy sami, może sytuacja, a może inni ludzie, którzy w taki bardziej łagodny właśnie do Was sposób też podejdą. Czego Wam życzę oczywiście z całego serca, jak i promiennej i ochronnej aury na ten miesiąc luty. Do zobaczenia w kolejnych czytaniach. Dajcie znać w komentarzach lub przyłączcie się do subskrypcji. Do zobaczenia. Trzymajcie się. Hej!